Była zimna, deszczowa noc. Krople wody spływały po przedniej szybie luksusowego samochodu, odbijając się od latarni ulicznych, które słabo oświetlały pustą drogę. Wewnątrz pojazdu Ricardo Montenegro, milioner biznesmen, jechał w milczeniu. Wracał do domu po wyczerpującym dniu spotkań i negocjacji. Zegar wskazywał prawie północ. Ricardo był człowiekiem, który osiągnął wszystko, co można kupić za pieniądze. Posiadał luksusowe domy, drogie samochody i firmę wartą miliony. Ale było w nim coś, czego nikt nie dostrzegał. Głęboka pustka. Uczucie, że pomimo całego jego bogactwa brakowało mu czegoś istotnego. Gdy jechał opustoszałą drogą, jego wzrok przykuła nieoczekiwana scena. Na poboczu drogi, pod drzewem skulony był mężczyzna, przemoczony przez deszcz, trzymający mały plecak. Trząsł się i wyglądał na całkowicie zagubionego. Ricardo zawahał się przez chwilę. Nie był typem człowieka, który zatrzymuje się dla nieznajomych. Jego czas był cenny, a słyszał historie o napadach i pułapkach zastawianych przez ludzi proszących o pomoc na drodze. Ale coś w środku go niepokoiło. Miękki głos w jego sercu mówił: zatrzymaj samochód. Zacisnął usta, zastanowił się dwa razy, ale podążył za intuicją. Zwolnił i zatrzymał się obok mężczyzny. Hej, potrzebujesz pomocy? Zapytał, opuszczając szybę. Mężczyzna podniósł twarz. Miał zmęczone oczy, ślady cierpienia na twarzy i spojrzenie pełne rozpaczy. Tak, nazywam się Marcos. Kilka kilometrów temu zepsuł mi się samochód i próbuję dostać się do miasta, ale nie znalazłem nikogo, kto mógłby mi pomóc i skończyły mi się pieniądze. Ricardo spojrzał na niego. Wyczuwał, że mężczyzna mówi prawdę, ale i tak postanowił go sprawdzić. Skończyły ci się pieniądze? To dlaczego do kogoś nie zadzwoniłeś? Przyjaciela, krewnego? Marcos spuścił wzrok, wahając się. Nie mam nikogo, odpowiedział cicho. Te słowa mocno uderzyły Ricardo. Nie mam nikogo. W jakiś sposób przypomniało mu to jego własne życie. Pomimo wszystkich swoich sukcesów, tak naprawdę nie miał nikogo u swojego boku. Tylko ludzi zainteresowanych tym, co mógł zaoferować. Westchnął i otworzył drzwi pasażera. Wsiadaj, zabiorę cię do miasta. Marcos zawahał się przez chwilę, ale szybko wsiadł do samochodu, trzęsąc się z zimna. Ricardo podkręcił ogrzewanie i odjechał.
Po drodze obaj zaczęli rozmawiać. Ricardo dowiedział się, że Marcos miał kiedyś stabilne życie, ale po utracie pracy i trudnym rozwodzie jego życie się rozpadło. Próbował zacząć od nowa, ale nic nie działało. Teraz próbował znaleźć nową pracę, ale nie miał pieniędzy nawet na miejsce do spania. Ricardo słuchał w milczeniu. Coś w jego wnętrzu zaczęło się budzić. Po raz pierwszy od dłuższego czasu nie myślał o liczbach, zyskach czy interesach. Po prostu kogoś słuchał. Po kilku minutach dotarli do małej restauracji, która była otwarta dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ricardo zdecydował się wejść z Marcosem i zamówił dla niego dwie gorące kawy i talerz jedzenia. Podczas gdy Marcos jadł, Ricardo obserwował. Wiedział, że mógłby po prostu dać Marcosowi trochę pieniędzy i zająć się swoim życiem. Ale po raz pierwszy poczuł, że musi zrobić coś więcej. Marcos, mówiłeś, że szukasz pracy. Co umiesz robić? Marcos spojrzał na niego zakłopotany. Jestem inżynierem mechanikiem. Przez lata pracowałem w fabryce, ale po zamknięciu firmy wszystko zaczęło się psuć. Robiłem co mogłem, żeby stanąć na nogi, ale drzwi zawsze były zamknięte. Oczy Ricardo rozszerzyły się. Był właścicielem firmy logistycznej, która pilnie potrzebowała doświadczonego inżyniera mechanika. W tym momencie coś stało się dla niego jasne. Nie zatrzymał się na tej drodze przez przypadek. Bóg go tam zaprowadził. Ricardo wyjął serwetkę i zapisał coś na niej. Jutro rano udaj się pod ten adres. Porozmawiaj z moim kierownikiem. Powiedz mu, że cię przysłałem. Chcę, żebyś zaczął pracować dla mojej firmy. Oczy Marcosa wypełniły się łzami. Mówisz poważnie? Jego głos zadrżał. Tak. Ale nie chcę, żebyś mówił do mnie sir. Po prostu Ricardo. Marcos podniósł serwetkę, jakby to był złoty bilet. Ja nawet nie wiem, jak ci dziękować, powiedział onieśmielony. Po prostu daj z siebie wszystko. Tylko o to proszę. Tej nocy Ricardo zapłacił za prosty hotel, w którym Marcos mógł odpocząć. Kiedy wyszedł, poczuł coś, czego nie czuł od dawna. Spokój. Następnego dnia Marcos pojawił się pod wskazanym adresem. Został natychmiast zatrudniony i z czasem okazał się oddanym i utalentowanym profesjonalistą. Mijały miesiące. Marcos odbudował swoje życie. Dostał mieszkanie, odzyskał godność i, co najważniejsze, nauczył się na nowo wierzyć, że życie może zmienić się w jednej chwili. A Ricardo? Zdał sobie sprawę, że prawdziwe bogactwo nie leży na jego koncie bankowym, ale we wpływie, jaki może wywrzeć na życie ludzi.
Nigdy nie wyobrażał sobie, że zatrzymując się na tej drodze tej deszczowej nocy, jego własne życie również zmieni się na zawsze. Czasami Bóg stawia nas w nieoczekiwanych sytuacjach nie po to, by sprawdzić innych, ale by sprawdzić nas samych. Nigdy nie lekceważ potęgi prostego aktu dobroci, ponieważ ostatecznie największą nagrodą nie jest to, co dajemy, ale to, kim się stajemy, pomagając komuś.